Czołem, czołem, Kromka z Rosołem, witajcie moi mili w kolejnym materiale na moim kanale. Dzisiaj, moi kochani, Battlefield Hardline. Bardzo długo go nie było, a to z banalnie prozaicznych powodów. Doskonale wiecie, że Hardline jednak aż tak bardzo mnie nie wciągnął. Na samym początku faktycznie trochę w niego pograłem, tam wbiłem kilkadziesiąt leveli, ale później jakoś tak wolałem sobie wrócić do Battlefielda cztery, który dalej jest wspierany. W grudniu, przypomnę wam, to jest najnowsza informacja, będziemy mieli darmowy dodatek. Ja już o tym mówiłem na fanpage'u, ale tak tylko i wyłącznie przypominam. I wydaje mi się, że jest to dobry moment, żeby wam tutaj Hardline'a pokazać, ponieważ niedługo też, za parę dni chyba z tego co się orientuję, będziemy mieli Battlefronta. Także też coś z Battlefronta wam będę chciał zrobić, pokazać. Już pooglądałem sobie wszelkiego rodzaju materiały Jackfragsów i level capów. Parę rzeczy mi się nie podoba w tym Hardline'ie i e, no, moje zdanie jest no, różne, ale to generalnie nie ten film, nie ta działka. Moi kochani, dzisiaj Battlefield Hardline i chciałbym wam pokazać te dodatki, które faktycznie ostatnio powychodziły. Ostatnio, no, ten, który tutaj widzicie, to jest Rabunek, tak, mapka muzeum. I później dodatek Blackout, ten darmowe to darmowe D L C z dwoma przerobionymi mapkami. Tak, to są, są tam dwie mapki przerobione z poprzednich części, z poprzednich D L C, że tak powiem, Battlefielda Hardline, ponieważ mamy tutaj przerobioną część Night Job i Night Woods. Tak, Night Woods to jest chyba mapka z Criminal Activity, a Night Job to jest po prostu wersja z napadu na bank, tylko że w trakcie nocy. Także teraz widzicie muzeum i, i będziecie tu też mieli do dyspozycji w tym materiale zobaczenie, jak radzę sobie z paroma rzeczami, które zostały dodane. Mam tutaj na myśli bronie, bo dodano na przykład M jeden, dodano gogle noktowizyjne, o nich za chwilkę i parę jeszcze innych rzeczy, w których ja się nie będę zagłębiał, bo tak jak mówię, Hardline nie jest moim głównym, że tak powiem, tematem i nie mam na jego temat aż takiej wiedzy, którą mógłbym się z wami podzielić. Jednak fakt faktem, moi kochani, zdecydowałem się na zakup rabunku, ponieważ słyszałem wiele pochlebnych opinii o właśnie tym dodatku. I muszę wam szczerze powiedzieć, że nie zawiodłem się. Nie zawiodłem się na tym dodatku. Jest to dodatek, który bardzo, bardzo przypomina mi dodatek Close Quarters. Wszak można byłoby powiedzieć Close Quarters z Battlefielda trzy. Można byłoby powiedzieć, że w sumie cała ta gra bardziej przypomina Battlefielda trzy i właśnie Close Quarters w tym zamyśle, że no jest tutaj generalnie postawiony na cel strzelanie i bieganie. Ale mimo wszystko te mapki, które tutaj widzicie i które staram się wam pokazać w takiej dowolnej kolejności, są naprawdę fajnie przemyślanie zrobione. Najbardziej mi się podoba ta mapka, którą tutaj widzicie, ponieważ jest wiele różnych przeszkód, za którymi można się schować. Ona jest w miarę prosta, można fajnie flankować, tak jak przed chwilką widzieliście, oraz mapka muzeum. Także jeśli zastanawiacie się, czy sobie sprawić może jakiś dodatek, bo tak jak mówię, ja premki nie miałem, jednak nie chciałem kupować ze względu na to, że w tej grze aż tak dużo czasu nie przesiedziałem. Jeśli zastanawiacie się, czy warto kupić Rabunek, jeszcze jeśli jakimś cudem go nie macie, to warto. Warto. Moim zdaniem warto. To jest bardzo fajny dodatek, mapki są bardzo fajne. Nie biorę tutaj pod uwagę broni, bo to nie o to chodzi. Generalnie, jak sami widzicie, grałem tutaj M czterysta szesnaście, przez chwilkę jeszcze grałem M szesnaście i później w końcówce tego gameplaya, chyba za chwilkę zaraz zacznę się bawić właśnie bronią, która została dodana i tak właśnie tutaj ją widzicie. To jest broń M jeden A jeden. Nie jest ona jakaś super zajebista. Oczywiście jeśli pierwsi zaczniemy strzelać i jest to mniej więcej średni dystans, to, to jest, jest okej, tak? Da się tutaj coś z nią zrobić, ale troszkę na nią narzekałem momentami na dalekim dystansie, ponieważ pod koniec materiału zobaczycie, że strzelałem w typa właśnie z tej broni i już nawet odwróciłem się, bo chciałem iść gdzie indziej, a on w dalszym ciągu żył, tak. Nie jest to jakaś broń, która niesamowicie grzeszy szybkostrzelnością. Jest w każdym razie to opcja, która pozwala tak troszkę wczuć się historycznie, bo jest to broń historyczna i nie można chyba do niej zamontować żadnego celownika. To też taka, taka fabryczna, nie wada, ale, ale coś, co na pewno wpływa na jej ogólne używanie. Także polecam dodatek Rabunek, jak najbardziej. On oczywiście darmowy nie jest, tak jak, tak jak darmowe jest to D L C z mapkami nocnymi, zmienionymi, ale warto. Polecam, naprawdę można się fajnie pobawić w naprawdę close quarters. No, no, nic tutaj więcej wydaje mi się dodawać na ten temat nie trzeba. Ja się bawiłem całkiem spoko. I tak jak teraz tutaj widzicie, jest to właśnie ten drugi dodatek, który jest darmowy dla nas wszystkich. Oczywiście zarówno dodatek Rabunek, jak i ten, który teraz widzicie, miał w sobie również patch, który tam parę rzeczy po prostu poprawiał, podobno jeszcze poprawiał netcode. Moim zdaniem tutaj netcode się wiele nie różni od Battlefielda cztery, z tym, że wydaje nam się, że ten netcode jest lepszy, ponieważ lepiej jest szybszy time to kill i po prostu nie ma aż tak wielu przypadków, gdzie giniemy za ścianami. Tutaj natomiast widzicie gadżet, który został dodany, czyli gogle noktowizyjne, które są bezużyteczne, moim zdaniem. One są bezużyteczne, ponieważ na tych mapach jest jasno. <laughs> Także ja osobiście, kiedy grałem w ten dodatek i nakładałem sobie te gogle noktowizyjne, bo faktycznie chciałem trochę poczuć ten klimat, niestety klimatu nie czułem, bo nic nie widziałem. No niestety od razu później je zdecydowałem się ściągnąć i lepiej mi się grało bez nich. Tutaj również mamy, nie wiem, czy to jest karabinek, czy to jest karabin, to jest M jeden. Również broń, która praktycznie nie nadaje się jakby tak popatrzeć statystycznie, do wielu rzeczy. W każdym razie można pograć z głową, można coś ciekawego tutaj nią zrobić, tak jak na przykład w tym razie, chociaż to akurat może nie jest najlepszy przykład, bo tak jak mówię, w takiej sytuacji to nawet, nie wiem, łyżeczką można byłoby kogoś zabić. W każdym razie fajnie mi się grało, przyjemnie, bo stanowiło to dla mnie jakieś wyzwanie. Mapką, którą teraz oglądacie, to jest właśnie zremasterowana, przerobiona mapa z dodatku Criminal Activity, tylko w ciemnościach, w nocy. Także ci z was, którzy mają właśnie ten dodatek, możecie sobie teraz porównać obydwie, obydwie mapy, obydwie, obydwa środowiska i dać znać, gdzie się wam gra lepiej. Ja nie wiem, czy gra mi się lepiej na tej mapie ciemnej czy jasnej, bo tamtej nie mam, ale zawsze fajnie, jeśli się podzielicie ze swoją opinią. I powiem wam <clears throat> teraz, jaki mam jeszcze problem tak naprawdę w, z, z tym hardline'em. I to jest jeszcze, zanim przejdę do, do, do clue, to jest napad na bank w wersji, w wersji nocnej. Także też możecie sobie zerknąć. Oczywiście podstawą na tych mapkach jest tłumik, co zresztą za chwilkę zobaczycie, no ale czego by się tutaj spodziewać. Miałem duży problem, miałem duży problem z tym dodatkiem Rabunek, ponieważ chciałem w niego pograć, wydałem na niego pieniądze na PlayStation cztery, gdzie tych graczy jest, jest sporo. No, nie da się ukryć, tych graczy jest sporo, to nie jest gra martwa na PlayStation cztery. Nie, nie wiem jak na Xboxie, wiem, że na P C jest bardzo, bardzo źle, ale miałem problem ze znalezieniem serwerów. Po prostu, po prostu na rabunku w godzinach piętnasta, szesnasta nawet nie było europejskich serwerów. Nie wiem, czy ja źle szukałem, ale no po prostu filtrowałem sobie to na przeróżne sposoby i była totalna lipa. Natomiast ten karabin <laughs> snajperski, samopowtarzalny, który teraz widzicie, M osiemdziesiąt dwa, to jest jakaś masakra. To jest tak mocna broń, że ściąga, z tego co zauważyłem, na dwa hity <clears throat> za każdym razem. No zresztą zobaczcie, co ona tutaj sobą prezentuje. Także moi drodzy, to był taki króciutki powrót do Hardline'a. Hardline jest bardzo fajną grą. Ona jest bardzo szybka, bardzo wartka, oferuje naprawdę wiele akcji i czasem fajnie sobie tak do niej wrócić, jednak po tych paru godzinach tutaj spędzonych znowu zauważyłem, że jednak ta gra ma bardzo mało do zaoferowania w porównaniu do Battlefielda cztery, bo tak sobie przejrzałem bronię, przejrzałem sobie pojazdy i jednak to Battlefield cztery jest dalej moim ulubionym Battlefieldem. Przynajmniej teraz, tak nie porównując do Battlefielda trzy, chociaż ogólnie chyba jednak czwóreczka bardziej mnie wciągnęła niż trójka. Także moi drodzy, pamiętajcie, Kromka gada, radzi, nigdy was nie zdradzi. Mam nadzieję, że taki króciutki powrót do Hardline'a wam się spodobał. Zapraszam do komentowania, oceniania, subskrybowania i do usłyszenia w następnych materiałach. Trzymajcie się, pa pa!